Cześć, witam Was cieplutko. Z tej strony Agnieszka i mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Ja dzisiaj zapraszam Was na filmik z serii Get Ready With Me i będziemy się razem przygotowywać na imprezę bociankową mojej bardzo dobrej koleżanki. I jak pewnie część z Was już może wie o tym, ja też niedawno zostałam mamą <laughs> po raz drugi i muszę Wam powiedzieć, że teraz szykowanie się na takie imprezy jest troszeczkę ograniczone, ale mam takich kilka swoich sposobów, trików na to, aby dobrze wyglądać i dobrze się czuć i mm, zaraz się z Wami nimi podzielę. Jeżeli mam tylko okazję i sposobność, to e, przyklejam sobie pod oczy płatki kolagenowe, które rozjaśniają tą skórę, nawilżają ją i trochę niwelują te sińce po nieprzespanych nocach. Następnie przechodzę do makijażu, odrobina e, podkładu, e, troszeczkę większa ilość korektora pod oczy. W moim przypadku diametralną różnicę sprawia użycie odrobiny bronzera, różu i rozświetlacza. Od razu twarz wygląda inaczej, a także lubię podkreślać swoje oczy poprzez narysowanie delikatnej kreski, a także e, pomalowanie, dokładne wytuszowanie rzęs. Kolejnym elementem mojego ekspresowego przygotowania się do wyjścia jest fryzura, e, która, która polega na rozczesaniu moich włosów, których na szczęście mam jeszcze dość dużo i one się tak naturalnie same falują, także o nie się nie muszę jakoś specjalnie martwić. Po przygotowaniu fryzury przyszedł moment na jeden z ostatnich etapów, czyli pomalowanie paznokci. Moim zdaniem zadbane dłonie to wizytówka człowieka i uwielbiam patrzeć na równo pomalowane paznokcie. Mam taką malutką obsesję na tym punkcie i dzisiaj zdecydowałam się na kolor z nowej serii, z nowej formuły lakierów Sally Hansen Complete Salon Manicure o nazwie Are You Ready? Are You Ready? I muszę Wam powiedzieć, że dlaczego lubię te lakiery, to dlatego, że mają bardzo szeroki, wygodny pędzelek, który idealnie rozprowadza lak- lakier na płytce paznokcia. I co mi się w nim podoba, że w tej formule mamy od razu bazę i top coat, czyli nie musimy bawić się w dziesięć warstw, co też oczywiście w moim przypadku ogromnie zaoszczędza czas, którego, wolny czas, którego zbyt dużo nie mam. I powiem Wam, że tylko jedyny problem, jaki mam z tymi lakierami, to zdecydowanie się, na jaki odcień powinnam dzisiaj pomalować paznokcie. Tutaj chcę Wam pokazać kilka propozycji. Café Au Lait to piękny kolor nude, który jest niesamowicie elegancki, będzie pasował komuś, kto pracuje, pracuje w biurze, albo takiej osobie, która lubi dyskretne paznokcie. Następny odcień, który bym chciała Wam polecić, to kolor Frutti Petutie, który będzie idealnym rozświetleniem pochmurnego dnia. I jeżeli lubicie raz na jakiś czas zaszaleć, to ten odcień będzie idealnie się sprawdzał. Na sam koniec mam jeszcze dwa jesienne odcienie. Pierwszy z nich to Berry Important, który jest w sumie podobny do lakieru, który mam w tym momencie na paznokciach. Ten jest troszeczkę bardziej malinowy i moim zdaniem to są takie idealne jeżyny, na które jest w tym momencie sezon.
I ostatni odcień Pat on the Back. Jest to bardzo ciekawy kolor, który moim zdaniem przypomina taką dojrzałą śliwkę i w zależności od tego, ile nałożymy warstw tego koloru, to ta śliwka otrzyma bardziej intensywny odcień, w niektórym świetle wyglądający nawet na kolor czarny. I oczywiście ostatnim elementem przed wyjściem z domu jest e, ubranie się. Ja dzisiaj na sobie mam e, bluzę w atomówki, którą po prostu ubóstwiam. Jest to jedna z najlepszych moim zdaniem kreskówek, która przypomina mi dzieciństwo. Nie wiem, czy pamiętacie Bójkę, Bajkę i Brawurkę. Ja, e, kiedy bawiłam się z moją siostrą, zawsze byłam Bajką, a moja siostra była Brawurką, może ze względu na kolor włosów, chociaż Bajka była bardzo wrażliwa i ja w sumie też wrażliwa, wrażliwą osobą jestem. Do mojej szalonej bluzy zdecydowałam się nałożyć jeansowe, poszarpane shorty, bo jest mi w nich niesamowicie wygodnie i moim zdaniem e, fajnie się razem prezentują. Do tego e, uwieńczeniem stroju są moje botki w stylu kowbojskim, e, które też, e, też uzupełniają cały strój i nadają mu mm, charakteru. Mam nadzieję, że ta forma filmiku Wam się spodobała. Ja miałam ogromną radość, żeby go dla Was dzisiaj przygotować. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Pa, pa!